Siemano, a więc dzisiaj składamy wniosek razem z podpisami do okręgu P Z W Biała Podlaska. Naszym celem oczywiście jest odwołanie zarządu, zmienienie na ludzi, którzy będą działać na korzyść naszego okręgu. Także lecę, a Was zapraszam do subskrypcji. Najważniejsze, udostępnij materiał, żeby ludzie wiedzieli, jak działać, nie gadać, tylko działać. Hej! A więc czas złożyć pismo do Komisji Rewizyjnej Okręgu Biała Podlaska. Chcemy zawiesić zarząd okręgu za niegospodarność, za zarybiania wody, której nie możemy wędkować, no ogólnie za całokształt. Jest tego bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo. Nazbierało się naprawdę dużo informacji, jeszcze doszło do mnie, no ale do sedna. Bardzo dziękuję sklepom wędkarskim, sklep S A S i sklep Lidia za pomoc w zbieraniu podpisów. W sklepie Lidia nazbieraliśmy, panowie, panowie, naprawdę dużo nazbieraliśmy. Jest dziewięćdziesiąt siedem podpisów, a w sklepie S A S zostało nazbieranych dwieście dwadzieścia osiem podpisów, czyli mamy ponad trzysta podpisów wędkarzy, aktywnych wędkarzy, którzy są zaniepokojeni sytuacją, która zaistniała w naszym okręgu. Na pewno się nie zgadzamy na to i tak jak mówiłem, dzisiaj będę składał wnioski do Komisji Rewizyjnej Okręgu Biała Podlaska, zarządu o wyjaśnienie tej sytuacji. Co w tym wniosku jest? No to kto oglądał film już, to doskonale wie. Troszeczkę jeszcze tutaj zmieniliśmy to, bo miało być pismo mi odesłane na adres, no ale doszliśmy do wniosku, że po prostu po rozpatrzeniu tego pisma i odpowiedź będę oczekiwał powiadomienie o wyjaśnieniu i odebraniu na pisemnej wyjaśnienia pod numerem telefonu. Podałem swój numer telefonu, żeby mi po prostu zadzwonili, kiedy będzie te pismo do odebrania.
E, w, ogólnie w tym dokumencie jest zawarte, e, więc tak, wędkarze okręgu Biała Podlaska proszą o wyjaśnienie podstawy zarybień ze środków okręgu Biała Podlaska Starorzecza Woroblin, który znajduje się w rękach prywatnych. Prosinie, prosimy o podanie konkretnej kwoty, która była przeznaczona na zarybianie zbiornika w Woroblinie od roku dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dlaczego wędkarze naszego okręgu nie mogą wędkować na zbiornikach w Woroblinie, pomimo tego, że zbiorniki Woroblin widnieją na zezwoleniu dwa tysiące dwudziesty pierwszy? Zezwolenie na amatorski połów ryb dwa tysiące dwudziesty pierwszy, strona dwudziesta czwarta, punkt trzeci. Kto jest odpowiedzialny za przygotowanie operatów na okres dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego Starorzecza Woroblin? Jaki jest status prywatny Starorzecza i tak dalej. Do pisma dołączamy podpisy wędkarzy okręgu Biała Podlaska. Taka jest treść naszego wniosku, podania do komisji rewizyjnej. Będziemy chcieć dowiedzieć się jak najwięcej. Oczywiście dokładnie te same pismo również e, zostaje wysłane do zarządu głównego P Z W Polska. <laughs> E, zobaczymy. Bardzo dużo pomógł mi Sati i dosłownie za chwilę zadzwonię do niego, żeby, powie-, żeby mi powiedział mniej więcej, że właśnie będę niósł, wchodził do P Z W, do okręgu i co mam tam zrobić, żeby po prostu te pismo nie zaginęło. Ale to już dosłownie za chwilę. E, także podpisy zebrane, czekam jeszcze na kolegów, którzy dołączą do mnie i no i będziemy działać. Dobra, dzwonię do Satiego. Cześć Sati, cześć Sati, nagrywasz się?
Halo? <laughs> Dobrze, to cześć, Taruś.
<laughs> Słuchaj, yy, mam dwieście dwadzieścia pięć podpisów. No przepraszam, trzysta dwadzieścia pięć podpisów, pomyliłka.
Mhm. No, no.
I powiedz mi tak, yy, będę za chwilę wchodził do okręgu. Yy, co mam tam zrobić, żeby to nie zaginęło?
No tak, ja składałem. Okręg jest na pierwszym piętrze, tak? Nie, na drugim. Na pierwszym jest...
Znaczy u nas jest w takim jednym budynku, wiesz, taki domowy budynek, domek, no.
No.
No zobaczymy.
Tak. Tak, tak, tak. Zanieś, daj na biuro podawcze do sekretariatu dokumenty.
Mhm.
Oczywiście miej dwie, oryginał i kopię.
Mhm.
Kopię zostaw w okręgu, a na oryginale niech pani się da pieczątkę z przyjęciem, datą i podpisem.
Aha.
Że przyjęła to na biuro podawcze, no żeby nie było tak, że nagle, że nie, że nie dostarczyłeś nic, tak?
Tak jest. A powiedz mi, jaki czas oni mają, żeby po prostu mi to rozpatrzyć i mi dać odpowiedź?
Tryb administracyjny chyba jest trzydzieści dni, ale nie wiem, czy teraz przez tego kowida nie jest przeciągnięte, wiesz.
Mhm.
Bo, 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 bo
No teraz chyba nie ma żadnych obostrzeń covidowych, także powinni to ogarnąć szybko.
znaczy są cały czas, nie no, obostrzenia są, tylko że zdjęto częściowo, tak?
No, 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 no.
Ale mogą, mogą panowie, no, że tak powiem, no, powiedzieć, że sobie mamy sześćdziesiąt dni, tak? Bo na to ustawa, znaczy ustawa, no, na, na rozporządzenia ministra na to zezwalają, ale, ale prawidłowo trzydzieści dni. Po trzydziestu dniach powinieneś dostać odpowiedź, tak?
Aha.
Ale mówię, licz się z tym, że może być to przedłużone.
Aha, w ten sposób. No, nieważne. I tak wisi na nimi. To, co, co, to, co wisi, nie utonie, tak? <laughs> Tak jest.
No tak jest.
trzysta dwadzieścia pięć podpisów. Myślę, że wykazali się chłopaki dobrą, fajną inicjatywą, nie? Że tylu było.
Nie, no jeżeli wiesz, jeżeli wiedzą, o co idzie gra, tak, bo, bo tutaj dobrze chyba każdy sobie zdaje sprawę, po co to jest robione, to, to, to bardzo dobrze i niech będzie, tak?
Mhm. Mhm.
Mam nadzieję tylko, że się do tego odniosą panowie z władz, z rozsądkiem, tak?
Aha.
Podejdą.
No dobra, dobra Sati, to ja gonię. Dzięki serdeczne za wszystko, co mi pomogłeś.
Nie ma sprawy, trzymaj się.
Jesteśmy w kontakcie. Hej.
Oczywiście, wszystkiego dobrego, hej.
A więc tak jak słyszeliście, Sati zawsze pomoże, zawsze wesprze, zawsze podpowie coś. Także on już naprawdę dużo robi i, i gratulacje dla niego. Dobra, czekam jeszcze na kumpla, którym będę wchodził, no bo samemu to tak nie bardzo, żeby po prostu nie mieli do mnie jakiś tam, nie zakrzyczeli, zawsze będzie jakiś tam świadek, nie? Chociaż się nie boję, ale lepiej we dwóch, raźniej i, i tak dalej. No dobra, także trzysta dwadzieścia pięć podpisów. Jeszcze raz bardzo dziękuję sklepom, bardzo dziękuję wędkarzom, którzy się podpisali. E, oczywiście będziecie mogli, no to będzie na filmie, jeżeli ktoś będzie chciał zobaczyć odpowiedź, to również zostawię pewnie w sklepach, e, żeby mogli sobie przeczytać e, kopię i tak dalej. No i czekamy na odpowiedź, a później jeszcze tą odpowiedź odeślemy do zarządu głównego P Z W. No i z tego, co mi wiadomo, to za to, co było zrobione, związek powinien być zawieszony. Zarząd przynajmniej. E, zarząd, dobry mówię. Z tego, co mi wiadomo, zarząd powinien być zawieszony. Przyjedzie tutaj komisja, no i zobaczymy, co dalej. A co najfajniejsze jeszcze, to wam powiem, że tematem zainteresowała się gazeta. Jest to gazeta Słowo Podlasia. Niedługo będzie artykuł na ten temat. To jest jak na mój rejon taka duża, dosyć duża lokalna gazeta.
No i zobaczymy, co będzie w artykule. Jak będzie już artykuł, oczywiście nagram to, przeczytam wam, żebyście wiedzieli, co gazeta śledcza <laughs> ujawniła. No dobra, coś tu jeszcze do powiedzenia miałem. W trakcie tego wszystkiego bardzo dużo miałem wiadomości i dowiedziałem się, że tak. Żwirek, wiecie, znacie z filmów, bardzo fajna woda, łowna woda, również należała do okręgu wcześniej mojego i po jakichś tam sporach, prawdopodobnie jakichś nieprawidłowościach, żwirek się oddzielił i może i dzięki Bogu, bo naprawdę fajna woda i chłopaki zrobili z niej świetną, bardzo rybną wodę. Też doszła do mnie wiadomość o... jest też taka woda Aleja Marzeń pod Terespolem, też podobno jest zarybiana przez P Z W, a woda praktycznie wysycha. No też nie wiem, czy jest sens zarybiać wodę, w której po prostu prawie nie ma wody. <laughs> No tak. I następną kwestią, bardzo przykrą, bardzo niemiłą, jest taka, że te starorzecze Woroblin przez pewne osoby zostało przeczesane siatkami. Mamy świadka, kolega przyjedzie do mnie, który właśnie widział, jak te było. Było po prostu zadzwonione na policję, ale nie wiem, czy tam dojechała, czy nie. No i było dużo innych bardzo niemiłych sytuacji, typu... Nie będę mówił zresztą o ten temat, ale były niemiłe sytuacje. No i mam w planie tam sobie się wybrać. No i za nami budynek okręgu P Z W. Właśnie dole, dojechał do mnie pierwszy kolega Piotr.
Siema.
Co powiesz?
Co wam powiedzieć, to normalnie totalna popelina, kuźwa, tylko rozpierdolić ten nasz związek, znaczy ten kuźwa okręg cały P Z W i, i, i zrobić nowy porządek, bo tu nic z tego nie będzie.
Co tam na Woroblinie było? Coś miałeś akcję?
Ale no miałem akcję, kurwa, z miejscowymi, kurwa, chcieli wygonić tak naprawdę i siatka stała, znaczy stała, ganiali to, znaczy kłusowali normalnie jeszcze za dnia, więc robią co chcą.
Siatka stała. Ukrócimy. Odpowiednie służby są zawiadomione. E, znajomi mają z S S R i P S R coraz tam odwiedzać. Także jeszcze czekamy na Kamila i wchodzimy do tego budynku za mną. No i dołączył do nas Kamil.
Hej.
No to lecimy do środka. Zobaczymy, jaką jakie będą humory u panów.
Bardzo pozytywne.
Bardzo pozytywne.
Bardzo. Bo mi nikt nie odwiedza.
Jaka tabliczka piękna.
Pani sekretarka, widziałem już przez okno, poleciała bardzo szybko. <laughs> Pewnie zawiadomić, kogo trzeba. Dzień dobry.
Dobry. Do dyrektora.
Dzień dobry.
Chcielibyśmy złożyć wniosek do Komisji Rewizyjnej.
Dzień dobry.
Proszę bardzo.
Pani, jestem w telewizji od razu, żeby było.
Yy, proszę. Yy, może to proszę do pana dyrektora. Pana, dobrze.
Znaczy to ja i tak od pani będę chciał, żeby złożyć i potwierdzenie złożenia i wpisanie do karty.
Czy pan...
I to tak. Tutaj mam dwa egzemplarze.
Mhm.
Zostawiam kopię. Może pani sprawdzić, czy jest zgodna z oryginałem.
Już. Aha, to jest, to jest, to jest kopia.
Razem jest trzysta dwadzieścia pięć podpisów. To jest na dwóch
Nie wiem, zaraz poprosimy może, zapytam. Dobrze, sekundkę.
Mhm.
Proszę. Proszę, panie dyrektorze, panowie chcą złożyć tutaj dokumenty, podpisy. Ja mogę poprosić pana?
Ja to się coś wyłączyło chyba?
A, czy co? Nie.
Proszę bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ma...
Ale to do sekretariatu chyba składamy.
Tak, tak, dobrze, dobrze.
Póki co to tutaj proszę, niech pan siada.
Ja właśnie.
Ale przepraszam, pytam pan o zgodę. E, nie muszę zgody. Pytam, pytam pana o zgodę. Przepraszam, przepraszam, czy pan pytał o zgodę? Nie. No to proszę wyłączyć. E, właśnie włącz kamerę, dobra.
Pan?
Tutaj jest cały, cały wniosek.
Czyli tutaj państwo prosicie o kontrol, tak?
Tak, o komisję, kontrola, dlaczego było zarybiane starorzecze Woroblin, za jaką kwotę i tak dalej.
Prosimy, dobrze, prośba, dobrze, dobrze, prosimy o sprawdzenie, o, o sprawdzenie
To już komisja niech się ustosunkuje do tego.
Zarybieni.
Chce ktoś być, przychodzi i niech będzie.
Ja już nie chcę w ogóle być.
To będzie do komisji rewizyjnej, a drugie takie same pismo prowadzi do zarządu głównego.
zarybienia.
Mhm.
Komisji. Ja bym tylko raz do roku, kurwa, sto poszedł, mniej by kosztowało.
Rewizyjny. Wystarczy, uważam.
Tak, tak.
Dobrze, czyli tak, tutaj wszystko jest zgodne.
Już niech tumany płacą te dwieście złotych rocznie, kurwa, na zawsze, na dla pana będzie tam coś tam na zbierze.
Tutaj włożymy do koperty do komisji, tak jak pan sobie życzy. Będzie przekazane to, chyba nawet może dzisiaj, bo mamy posiedzenie prezydium,
O zdrowie przestałem mam kartę, nie
O, no bardzo
więc
będę
dobrze.
będzie pan Najs, który jest w komisji rewizyjnej przewodniczącym, więc ja mu to dzisiaj przekażę.
kamerował. Nawet nie mam zamiaru, będę jeździł tam, gdzie jeździłem, na Wólki tak samo, na strefę
I on mi tutaj
Dobrze.
graniczną. To tam też nie powinniście przyjeżdżać w
podpisze
Dobrze.
ogóle.
odbiór, tak?
Dobrze. Jakieś zaświadczenie, że pani coś takiego odebrała?
Ale będę jeździł, gdzie będę chciał, po to mamy
Prosiłbym.
Nie no, jeżeli mamy tutaj w
demokrację.
Znaczy, no...
książce wpisane, jeżeli ja panu podpisałam, y, tak, jest podpis, jest data, jest
No ale jak... A no w sumie tak. W sumie tutaj jest podpisane. Dobra.
Więcej nic nie trzeba, tak.
zgodność z oryginałem, więc uważam, że, że powinno wystarczyć.
Dobra. Dobra. Dziękuję ślicznie. Do zobaczenia.
Dziękuję również, do zobaczenia.
Słuchaj, to to nie my.
Co nie my, to my, to my.
Do widzenia.
Do widzenia.
Niestety dyskusja bardzo była
Nie wiem, widziałeś, widziałeś, kurwa, na tym ja się bulwersował.
gorąca, mocna, wiele argumentów.
Ale ty, ale tam nic merytorycznego nie usłyszałem.
<laughs> Zostaliśmy zaproszeni do biura na rozmowę. Rozmowa była bardzo burzliwa, e, która nie brnęła do niczego. Zaczynali nam pokazywać jakieś tam kwity, jakieś pisma.
Brak mi słów.
E, my chcemy widzieć, a nie czytać. Papier przyjmie wszystko.
Weź jeszcze raz, co tutaj jest. Co tutaj jest napisane?
No właśnie.
Okręgowy Polski Związek Okręgolski Polski Związek Wędkarski w Białej Podlaskiej.
P Z W Białej Wędkarski.
Jeszcze raz pytam, co to jest za skrót? Polski Związek Wędkarski, jakiego, dlaczego my nie mogliśmy tam kamerować tak naprawdę, skoro to jest polski?
Bo to nie jest państwowe.
No, no czy jaka?
Ach, dobra.
To nie jest Państwowy Związek Wędkarski.
Ale panie Karecki, ja panu nie pozwoliłem.
Tyle z dzisiaj. To oczywiście nie będzie pan na pewno nagrany. Na pewno pana na filmie nie będzie. Spokojnie. E, także dzisiaj zakończyliśmy. Pismo zostało złożone. No na szczęście chłopaki przyszli ze mną, bo przypuszczam, że sam byłbym zakrzyczony, nie?
Ciężko było w to uwierzyć w przebieg tej dyskusji.
<laughs>
No to nie było dyskusji, to była walka jednej osoby. O stołek.
Tak.
To był apel wojskowy.
Było, było nam pokazywane jakieś e, prehistoryczne operaty z dwutysięczny, który był czwarty rok?
Operaty. Czwarty.
Z dwa tysiące czwartego roku e, statuty zarybień jakichś tam operatów. No powiem szczerze, to dla mnie to było po prostu przekrzykiwanie siebie i zbicie tematu.
Człowiek. Toż ja mu powiedziałem, że to jest on człowiekiem słabym, skoro on tylko i wyłącznie krzyczy, kurwa, on nic nie potrafi załatwić.
Nie, zero merytoryki tam się pojawiło.
No co, nie?
Tak.
Ja może jestem, kurwa, po podstawówce, jak to się mówi, kurwa, ale więcej rozumiem chyba od niego.
<laughs> Dobra.
Ale słuchajcie, prosty temat. Powiedzieć tak, nie wiedzieliśmy, daliśmy ciała. Okej, no trudno się mówi, ale tu nie ma zero czego, jakiejś skruchy, no nie ma niczego, nie.
No. No tak. Nic, nie ma nic, absolutnie.
Nie ich wina, nie ich ręka.
Nie, jest, jest tylko zakrzykiwanie, że oni mieli dokumenty z dwa tysiące czwartego roku, że się pozmieniało.
No, co roku... Czekaj, jak to powiedział? Powiedział na las...
Że, to, że wędkarz ma sprawdzać, czyja woda.
Powiedział właśnie, że wędkarz ma sprawdzać, na jakim łowisku jedzie, żeby dowiedzieć się, e, czy to łowisko należy do P Z W, czy może łapać, czy nie może. A P Z W nie sprawdza wody co roku, co zarybia.
Co za rybia.
No paradoks totalny. Dobra, do zobaczenia, do usłyszenia.
Ale co jest jeszcze najśmieszniejszego, pan dyrektor swoich ludzi, żebym mógł pojechać na Worobin i można, będę mógł prowadzić kłusownictwo w biały dzień legalnie, kurwa.
<laughs> No właśnie. Dobra, czekamy na odpowiedź teraz. No i koniec na dzisiaj, ale panowie, była jazda, jazda na całego. Po prostu nie spodziewaliśmy się, momentami byliśmy tak atakowani, że atakowani, za chwilę przekonywani, próbowani być, prze-, próbowa-, próbowali nas przekonać, żeby, że oni działają zgodnie z wszystkim, że mają tam wytyczne i tak dalej. Po prostu próbowali nas e, przekabacić, że tak powiem, e, przeoszukać. <laughs> Ale nie udało im się to oczywiście. E, nawet wyczułem moment, że chcieli po prostu, okręg chciał zasugerować, że żebym nie składał tego pisma, tego wniosku, widocznie się tego boją. E, niestety nie było to nagrane, bo od razu na dzień dobry powiedział, że nie zgadza się na, na nagrywanie i tak dalej. No to już, no niestety nie zgodził się, to nie mogę nagrywać. Wyłączyliśmy kamerę, no ale opowiem wam to, co było mniej więcej e, jeszcze. E, najśmieszniejszą rzeczą, jaką było, jak powiedział kolega Piotr, o czemu nie zostały ryby odłowione ze starorzecza, tylko skoro zarybione za nasze pieniądze, to niech P Z W jedzie odłowić. Wyobraźcie sobie, że Piotrek <laughs> dostał propozycję, że dostanie pięć siatek ludzi i niech jadą, odłowią rybę z Worobina. No normalnie padaliśmy ze śmiechu, żeby próbowali zrobić nas na kłusowników, tak? Ja powiedziałem do, od razu, że wtedy by nas mieli na gorącym uczynku, bo jest to w tym momencie kłusownictwo na zbiorniku prywatnym. No i dużo, dużo było śmiesznych rzeczy. Nie sposób to ich <laughs> było powiedzieć. Przypuszczam, że jak byłbym sam, to, sam, to byłbym po prostu gdzieś tam zakrzyczany. No ale jakoś to wyszło, udało się. Czekamy na ciąg dalszy. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, do udostępnienia. W ten sposób można coś zmienić. Radykalnymi krokami. Nie bawić się, nie gadać, działać. Do zobaczenia. Hej!